Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj nagrywamy z Kacprem.
Siemaneczko. Wbijajcie na mój kanał Kacperek 2007.
Dzisiaj, bo tam jest również film ze mną. No i zostawiajcie mu subika z dzwonem, łapki w górę i komentujcie. Jakiś miły komentarz mu dajcie, a na pewno wam serce przypnie. I ten film też możecie komentować, dawać lajki i oczywiście sub z dzwonem obowiązkowo.
Dokładnie.
A w dzisiejszym filmie będzie... Co dzisiaj nagrywam, Kacper?
No nie wiem, z dwie, trzy giereczki.
No. Tylko
Może jakiś challenge'ik wpadnie przy okazji.
może...
Będziemy mogli nagrać w sumie... Możemy zrobić od razu pierwszą gierkę One Slot Challenge.
Nie, to drugą zrobimy One Shot Challenge, a tą sobie zróbmy taką rozgrzewkową.
No dobra.
Jak jeszcze się zmieścimy w czasie, to może zrobimy drugą, znaczy trzecią.
No. Bo już nagrywamy przez 2 godziny, albo nawet 3, mam już po prostu dosyć.
No. Ja daję nam czas po prostu do 19 i jak nie wyjdzie nam do 19, idę spać.
O chłopie, ja już jestem taki zmęczony.
Ej, grasz później jeszcze tak gdzieś koło 20?
Mogę.
Dobra, to będziemy grali we trójkę.
Jak nie zasnę, to z chęcią.
<laughs>
Dawaj zalewić szybkie, szybkie fragi, wygrywamy gierkę.
Okej.
Tak naprawdę to nie wiem, czy wygramy, ale mam nadzieję.
Też mam taką nadzieję.
Jak zginiemy i będziemy po prostu naszej mieli gierki, to ja zaraz wrócę, bo będę musiał iść do toalety i się załatwić.
Spoczko, spoczko.
A już tak z 2 <laughs> godziny trzymam.
O kurde. To mogłeś teraz iść.
Ale serio. Nie chciało mi się akurat, ale chciało mi się.
Mam famasa. No co? Nejdy mi chłop rzucił. No chłopie, weź się.
Dobra, idę do tego. A walnął ci jakiś damage? Walnął, dobra, ale zaraz ci dam fajnie.
Ja stąd uciekam, chłopie. Ja mu rzucam najdy tam na górę.
Ja uciekam, ja mam mało HP.
I zarąbiście, gościu ma 2 HP. No co dobijasz ty? Tutaj go. Kurde, dobił mnie niestety.
Gdzie jesteś?
Tam jest dwóch chłopów, gościu.
A tutaj jesteś? No, fajnie. No, 40 HP.
Dobra, dawaj kolejny, to była taka środkowa trochę.
Dobra. Ale to było jakieś... O kur... Ta, no, tak. Tak, dawaj ten kogoś.
Dałem, o kurde, anulowałaś, sorry.
Ja.
Dobra, lecimy teraz z One Slot Challenge'em.
No. O tak. Także jeszcze raz możecie zostawić suba z dzwonem, łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. Możecie wbijać również do Kacpra, który kanał się nazywa KacperX2007. U niego jest film, pierwszy film zresztą ze mną. I możecie zostawiać tak samo suba z dzwonem, łapkę w górę i komentarz jakiś miły, a na pewno przypnie wam serduszko.
Dokładnie. Dawaj na płotne.
Dobra, a no dobra, dobra.
Dobra, raz nie słone.
Dobra, dobra.
Teraz one stop challenge.
Tak.
W sensie one broń challenge.
Możemy mieć broń jedną tylko. Możemy sobie ją wymienić, ale leczenie możemy mieć ile chcemy.
Okay. Dawaj lecimy na cegłę.
Więc tak to działa.
Albo nie, bo tam typy...
Więc niedaleko.
Nie, jednak nikt tam nie leci.
Dobra, dawaj na ceglaka.
A, mam pistolecik, chłopie.
No to grubo, kurde. O, ten, kurde.
Ale to jest ten koks pistolet.
Te mam.
Typo na chacie.
No wiem, dlatego ja na razie nie skakuję, ja później lecę.
A, leży.
Serio?
No, leży, leży. Dobij. Widzisz gdzieś jego ziomeczka? Ja widzę. Jest w Blue House'ie.
Biorę taka.
Jest w Blue House'ie. Lecimy na niego? On na nas leci. Leży.
Dobrze. Typy tu są. Ale na razie tylko taka.
Ja mam tylko pistolecik, ale ten pistolet OP.
Ja sobie tu stanę w krzaczku. Ja poczekam, aż ktoś wyjdzie. Tak mu walnę bułę.
A ktoś ma wallhacka i cię widzi. <laughs>
Znaczy no, to jest krzaka, nie jest ściana, no to proszę pana.
Typo.
Plecy jeszcze za nami są, ale nie roz... Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest jakaś spocona piłkara, to może lepiej nie.
Jaka piłka jak to Dynamo jest.
Ale tam, plecy.
Wal do niej, wal.
Leży, zdjęcia.
Leży.
Dobrze, koks, koks, koks.
Ja zaraz też, ja uciekam.
Mam apteczki.
Ja mam też tutaj w domku.
Okej. A masz ammo PM, bo ja nicht habe.
Mam 36, zaraz ci dam.
Okej. Dzięki.
Ja idę na schody, ja idę na schody.
Typy.
Idę.
Aha, tutaj jest. Zabija. Fuck.
Mam lagi, lagi, 1100 pingów. O nie!
Aj, dobra, jeszcze jedna gierka.
Dobra. Kurde. Ale by było dobrze. Dobra, ale walą tam jeszcze miny.
Ty nie walnąć?
Nie, ktoś im walnął.
Aha.
Ja miny miałem, bo nie mogłem.
O. Nie.
Jeszcze wleciał.
Robimy jeszcze jakiś challenge'ik?
Nie, zwykłą gierkę.
No dobra. A bo ja w sumie zrobię sobie challenge'ik.
Jaki?
Ja robię one slot challenge'ik, a ty sobie rób normalną gierkę.
Okej.
Idziesz na taki układ?
No. Jak najbardziej.
Ja spróbuję jeszcze raz. Tam ta gierka mi nie wyszła.
Kapi, napisałem ci coś.
Na czym?
Na mesie.
Dobra, idę zobaczyć. Nie przyszło mi chyba.
Przyszło już. Dawaj, skocz, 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 skocz.
No przyszło, przyszło. Gdzie?
Fortnite.
Dobra, idę się muszę popocić. Ja lecę na lodziarnię.
To polecę na...
Można ci w sumie dać, bo i tak mam swoje życie.
Dobra.
Jakoś pompę i PMika w sumie mogłoby dać i gitara.
No.
No Jezu, mam 30 tysięcy pingów.
Ja mam dwa.
Dobrze, że to nie mój odcineczek.
No.
Dobra, mam emeczkę na razie.
Emeczkę?
Dawaj, no w dół leć. To w sumie na sam dół poszło się, ale dobra. To ma skrzynkę, ja sobie pójdę po inną. O, mam płaszczaka.
Koks. Koks masz.
Kolejna emeczka, jakbyś chciał, mam już.
Ja mam tego fama.
Dobra.
Ja idę po skrzynkę. Gdzieś tutaj była skrzynka. Tutaj.
I ty mam, aj ma bota, nic nie trafiam. I typy mnie podjeżdżają, pomocy.
Idę, idę. Gdzie ty jesteś? A tam!
Nawet dwóch typów, szybko.
Idę, idę, szybko, szybko, idę, idę, szybko.
Ten ma 2 HP. Ten ma 2 HP.
Który?
Nie już, który.
No, aj, dobra. To my się już niestety musimy żegnać, bo już mi się nie chce też tego nagrywać.
Dobra, może się pożegnamy już w lobby. Niego... Słabo ten odcineczek wyszedł, ale kurde no.
Następne postaramy się lepsze nagrać.
Zagrać o wiele lepiej. Więc piszcie w komentarzach, bijecie do mnie, do Piotrka. Piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli odcineczek, jakiś challenge'ik, jakiś live'ik może.
No, jutro może zrobimy live'a. U mnie i u Kacpra, także no. Niestety na razie będą takie krótkie filmy, ale już niedługo się to zmieni.
A więc do zobaczenia, nara.
Siema.